Człowiek przez Ukrainę jakbyś tak przyjechał, to byłoby strzelanie do ciebie.
Teraz jest normalnie na tym.
Kilowo, masz cały jesteś wyciapany czymś.
A, pomidorową.
Może.
Patrz, całą farbę mi człowieku zdarło to, nie? Szydera. Pa, chłopie.
Ale właśnie widzę, to też jest, nie?
Wszystko zdarło. Patrz, całą oponę człowieku.
Wszystko się dało.
To zrobiłoby różnicę.
Słuchajcie, słuchajcie jaka sytuacja. Ogólnie jesteśmy spóźnieni już e, dramatycznie. E, Tomek musiał się wracać po nas godzinę.
To jest opona.
Ja się musiałem po nich wracać i nas i chyba nie będziemy startować w Fame, także Jacek ma szczęście.
Cało się... Topiło się wszystko.
<laughs> Ale nie, to zobacz tu.
Musiał się po nas wracać. Musi zabrać Maxa i trochę bagaży, ale bagaży chyba nawet nie ma gdzie włożyć tutaj już za bardzo.
Tam, nie, f***imy coś. Ale, ale Maksiu, zobacz, patrz, o tu jest opona, stąd wyjmujemy normalnie oponę. <laughs> Tutaj są gile z opony, a tu lak kurwa spalił, widzisz to?
Tak. Komuś się zachciało obniżać po prostu za bardzo samochód. Tak. Ładne auto, fajnie wygląda, ale funkcjonalności nie ma. Jak podróż minęła wam? Czemu wy jesteście... Aha, wiem dlaczego byliście szybciej, bo my oczywiście e, Piotruś pomylił zjazd.
Mister Tańcula daje fula. Dziękujemy, że jesteś z nami. Mam nadzieję, że komplet, który dla Ciebie przygotowaliśmy, spodoba Ci się. Życzymy powodzenia w walce. Fame M M A. Bardzo fajnie. Zazdroszczę Arkowi tego, że już sobie walczy. Ja sam już mam ten głód, ale nawet widziałem po nim, że jest mega spokojny. Ja też jestem mega spokojny, a to jest bardzo dobry omen, bo powiem wam, że przed każdą walką, zwłaszcza z Murańskimi, była taka atmosfera, że normalnie mogłeś brać nóż i ciąć ją. Takie było gęste powietrze, do tego jeszcze ból brzucha i takie chujowe uczucie w środku. Wiecie jak to jest, nie? Jak się stresujesz i masz, a teraz dzisiaj jechaliśmy totalny luz, chill, chillaucik taki, no kurwa. Widać, że to doświadczenie też robi swoje, nie? Areczek już chyba siódma walka z tego co wiem. Siódma albo ósma, ja już pięć mam zrobionych i już totalnie inaczej do tego wszystkiego podchodzimy, tak? Przychodzimy tutaj w sumie jak do roboty, nie? Także fajnie, fajnie, no.
W sumie poniekąd praca.
No tak, tak, jest poniekąd praca, ale teraz wiesz jak to jest, jak jesteś pierwszy raz w pracy, to jesteś zestresowany, wszystkiego się uczysz, nie? I to jest to samo, doświadczenie, nie? Pierwsza walka, druga, trzecia, czwarta, więc jak przyjeżdżamy, to już tego doświadczenia jest tyle, że już tak wszystko jest takie, wiesz, znajome, nie? Znasz to wszystko, wychodzisz, robisz swoje, bomba na banie, kończymy balet i tyle, nie? No, tak, no, tak też teraz będzie. Areczek przetrenował dobrze, w sumie chyba z tego co wiem, to to jest jego chyba najlepszy e, okres przygotowawczy, jaki miał do tej pory. Więc liczę na niego i liczę na to, że doli obydwum, że pierwsza walka z młodym skończy się, nie wiem, maksymalnie w drugiej rundzie Przez jakiś knockout albo może jakieś skończenie i wyjdzie do tej drugiej k***a, walki temu staremu k***a, piernikowi na p***oli. Bo już łeb mu urwie, bo już kurwa naprawdę już jest to męczące.
Łeb urwie. <laughs>
Po prostu nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jak to wszystko już oglądam, to nie wiem, nawet na tej drugiej konferencji widzieliście, że k***a, oni już nie mają co mówić. Oni wałkują cały czas w koło Macieju to k***a, samo, bo nie mają żadnych argumentów, ani żadnych nowych myśli, ani nowych rzeczy, które mogliby powiedzieć, których już, których inni nie wiedzą. O. Bo oni cały czas k***a, monotematyczni mega są, k***a.
Monotematyczni.
Zresztą to już nikomu nie chce, nie chce oglądać. A Areczek wszedł z reporterem, zrobili k***a, show, mega fajnie. Jak dla mnie ich k***a, część, którą zrobili we dwóch, jedna z lepszych, jakie były do tej pory w Fejmie, nie? Bo za...
Ale to bardzo dużo osób mówi w ogóle w komentarzach, że jakby to była w ogóle najlepsza część jakby w całej historii w ogóle Fejmu.
Ale ile śmiechu, ej, ja ogólnie jestem dość specyficznym gościem i mnie często takie rzeczy e, bardziej zażenowują niż śmieszą, a k***a, tam się uśmiałem tak, że ja dole. Jaca trzeci łokietek, k***a, no nie, no to co goś no. <laughs> Dalej mi się z tego chce śmiać, nie? Także no, chłopaki mega zrobili dobrą robotę i mam nadzieję, że to samo kurwa w klatce wyjdą i zrobią swoje, nie? Może akurat, akurat reporter nie będzie musiał walczyć, bo ja to dostanie dol, Mateusz dostanie w p***. I zakończymy kurwa całe uniwersum Murańskich raz na zawsze.
Czy to był, czy to był taki żarcik, czy propozycja, wiesz o co chodzi? <laughs> Uważaj, bo też na ostatnim panelu, jak mnie pytali o stogę, mówię, że mam romans, także ja odbijam szybciutko piłeczkę.
Kiedy?
Jutro.
To może dzisiaj.
Dobre było, nie?
Spierdalaj, może jak mi się powyganiać.
Sorbetem z mandarynek.
A, dzień dobry, Piotr Sielika z tej strony, z drugiego stolika. Czy moglibyśmy prosić kelnera tutaj do stolika, bo chcielibyśmy złożyć zamówienie. Super, dziękuję pani ślicznie.
Nie wpierdalajcie się.
To będę się dar? To będę się dar?
To wystarczyło podejść może, nie?
Kelner? No nie, kulturka. Piękny! Ty, ty, jaki piękny jest!
Jejciu.
Jaki ty piękny! No cześć!
Sześćdziesiąt jeden sto. Dziewięćdziesiąt czterysta.
Walka zaraz, coś zamykam oczy, powoli się zaczyna już walka w głowie, ale to normalne. Właśnie bardzo długo nie miałem. Wczoraj właśnie mówię, k***a, jedziemy na tą walkę, ja pamiętam jak jechałem na, z Piotrusiem jechaliśmy na poprzednią wtedy z tym z młodym, to wiesz, to już kur... takie emocje już się, wiesz, już się trząsłem, już coś tam. Teraz tu dojechałem, bekę sobie robiliśmy, nic się działo, dopiero dzisiaj, teraz właśnie jak tak, jak sobie tak leżę już i nie ma nikogo, leżę sobie sam, to sobie tak wiesz, kurwa. Maxa mam teraz przed Maksiu siedzi, no to z Maxem coś gadamy. Bo tak wiesz, najgorzej jak sobie sam siedzisz, no i k***a, nudzisz się, no to sobie myślisz, nie? Niepotrzebnie jakiś tam tych i przeżywasz walkę, ale tak to spoko, jebać.
Dobrze, to my jesteśmy na telefonikach, jak coś jeszcze byś potrzebował, to dzwoń do mnie, dobrze?
Dobra, na luzie, pozdrowionka, dzięki za telefon, hej.
Dobra, hej.
Jak nastawienie?
Tak, dzisiaj jestem, wiesz, cały dzień leżę sobie, odpoczywam, to tak jestem przydupczony, ale zaraz trening zrobimy, wieczorem zrobimy jeszcze trening jeden.
Szalony reporter, widzę, pełen energii.
O, to zawsze, kurde. Czy ja, kurwa, też wiesz, ja oszczędzam energię, o. No ja umiem, nauczyłem się, że już nie ma co, trzeba oszczędzać energię.
No ty i tak musisz zrobić całą robotę od samego początku, nie?
Tak.
No szybko poszło. Zaraz.
Tutaj to można, kurwa, paść od podmuchu powietrza. <laughs> Tutaj się pada od podmuchu powietrza, kurwa.
Do trzydziestki lecę jak nic.
Wszyscy się chcą bić z tobą w boksie. Widziałeś tą przeróbkę?
Widziałem, kurwa, Bątkowski. A ja mówię, kurwa, czy to jest zawodnik M M A podobno, kurwa. Filip Bątkowski, kurwa, tak? Znany zawodnik.
Ale dobrze, niech się ustawiają w końcu, dlaczego dobrze?
Ja wybrałem ciebie, jesteś błogosławiony.
Dziękuję, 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 kochany, jestem ci wdzięczny, oddaję ci piętnaście procent.
Przyjaciel, potem może być Bątkowski.
Po kolei poustawiam.
Ale ciebie wezmę na rozgrzewkę.
Oj, możesz się zdziwić.
Nie, nie mam żadnego. No mogę, no.
Pana Jacka i zaprosić Tomka do Jacka Murańskiego.
Arek!
Jeszcze raz panowie, jeszcze raz bym prosił. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, bo jestem
Co to było? Co to było? Mateusz, nie można rzucać mikrofonu.
Pojebani jesteście, kurwa!
Jest mojego, mojego ojca od pedofilii! Śmieciu jebany wyzywał!
Kurwy w pizdak pojebało!
Siadaj! Nie rzucaj niczym już, nie rzucaj!
Pedofilii!
Dobrze, już
Pierdalaj!
Ty zawsze, ty zawsze dobrze wyglądasz.
Siudą.
Już trochę lepiej, kurwa.
Prezent był, ty.
Ja później to oglądałem, to zajebiście to wyszło. Ja myślałem, że myśmy nic nie gadali, że chujowo. A jak ja do niego, jak, jak ja do niego, kurwa, jak ja, on się patrzy tak, a ja czaci, kurwa, lekarzowi, tak to ryja wykręca, kurwa, czaci lekarzowi, czy mordę wykręca?
No tak, dwadzieścia zrobiono?
Tak, ja też. Człowieku, trzecia trzydzieści dopiero mi to i wychodzą tacy dumni. Dobra, proszę pana, jest sprawa. Wziął to ten gość, co z tym robimy? Ten na dole.
Ja myślę, że ten spór może tylko roz, wyłącznie rozstrzygnąć krwawe kumite.
Oktagon. Wziął to ten gość, co z tym robimy? On jest tak, że po psy czy coś. Ja mówię, nie, proszę pana, to może zadzwońmy do Maksia w tej sprawie.
Śpiewa z nami! Wypierdalać z muranami! Cała Polska śpiewa z nami! Wypierdalać z muranami! Cała Polska śpiewa z nami! Wypierdalać z muranami! Cała Polska!
To jeden z twoich większych przebojów. Jeden z większych przebojów Arkadiusza Tanculi, jakie nam to.
Cieszysz się, że to już? Wyjaśnienie?
Cieszę się, że już troszeczkę stresik łapił, ale taki motywujący. Jeszcze co, trzy godziny i będzie po wszystkim, myślę.
Tutaj zaraz są jakieś kamyczki, tutaj mam, co sobie pan życzy, metalowe?
Tak, metalowe, poproszę.
Dobra, ale to czekaj, to musisz dać dwa paluszki.
Kręty.
Dwa paluszki, proszę. Tak, tak zawiniemy. W oczko.
W ten sposób?
No.
Co robisz?
Chciałem zastąpić twoją robotę, bo mi brakło kieszonkowej.
Jest.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.
Bo masz plecak dykę. I pamiętaj jedną najważniejszą rzecz. Ciosami otwierasz duszenie. Duszeniem otwierasz ciosy, tak? To jest tak jak w logice. Jak bijesz, kurwa, to nie możesz go poddać, ale on otworzy ci głowę i da ci do poddania. Ty to robiłeś, bo robiłeś to sobie, robiłeś.
Jak padre? Ogólnie nastawienie i...
Wiesz jak ja jestem zawsze nerwowy, a to jeszcze z nim jest, wiesz, taka historia, że to, wiesz, naprawdę od samego początku, do tego wiecznie przewijają się gdzieś te, kurwa, patusy i wiecznie to jest jakaś wojna z, kurwa, z wieloma postaciami, które, kurwa, naprawdę psują tylko nerwy i tak dalej, więc mam nadzieję, że dzisiaj sam dla siebie już to wszystko zakończy i będziemy mieli, czy święty spokój pewnie nigdy, bo będzie historia zielonego swetra, że, kurwa, ręka zbolała, gdzieś był nieprzygotowany, jedzenie mu źle podłożyli albo inne rzeczy. Ale tak to myślę, że wiesz, nie? Że jeżeli tylko będzie Arek myślał głową i się nie spali psychicznie, to myślę, że da radę, chociaż uważam, że to jest bardzo duże wyzwanie, no bo jednak dwie walki w ciągu, wiesz, jednej, jednego czasu, tak naprawdę dwadzieścia dwadzieścia minut, pół godziny, jeszcze z nażartymi, kurwa, prochami, jakimiś oszołomami, no to wiesz, zawsze jest ciężka robota, nie?
Mhm.
Ale myślę, że do przodu i zamykamy temat dzisiaj.
Siema! Mam tylko w jedną stronę bilet! Ej, ej, ej!
Arkadiusz Tańcula!
Ten jaki nabuzowany.
Jacek Mura Murański!
W ogóle nie ma przerwy, kurwa, zauważyłeś, że jakby pożałowali o siebie.
Dzięki.
Dobrze, czekam na tejpy.
On dostaje kurwa dwadzieścia.
Menta- mentalnie jest zajebiście, nie? Pomimo tego stresu, to kurwa mentalnie jest zajebiście, trener ma.
On zrobi dużo więcej w tej walce niż robił we wcześniejszej, bo ma tu kurwa spokój.
Nawyki ma zajebiste już, nie?
Tak, dobrze jest.
Popularny z serialu Nowa Życie Podlaskie. Współprowadzący kanału Tomek Szalone Tańcula, próbujący swoich sił w muzyce, wydając w tym roku album o tytule Złota Płyta. Czy właśnie dzisiejszego wieczoru zakończy raz na zawsze największy konflikt w świecie polskiego free fightu? O tym przekonamy się już za chwilę. Szanowni Państwo, przywitajmy. Arkadiusz
Wciąż z uśmiechem na twarzy, ja nie przestaję marzyć. Cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się.
Up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Jak będę w żółwiu, to ja jestem, bo jestem królem.
The past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Duszenie zza pleców. Zwycięża Arkadiusz
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.
I panowie, po pięciu pełnych, emocjonujących dwuminutowych rundach sędziowie byli jednogłośni. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Arkadiusz Tańcula!